Warunki i zasady.
Horror część 11, sezon drugi! Ło.
Wow.
Dobra.
Yo!
Gdzie my jesteśmy? Gdzie jest Pingu? Ej, zniknął. Co tam jest? Ej, czekaj, bo tego nie widać na kamerze. Ale tam coś, tam widzowie coś jest. Maska.
To się by sprawdzić.
Nie podchodź tak.
O kurde.
Co on robi?
Piję piwo! Po piję piwo.
O kurde. Czemu te drzwi się same Ej, może on tu jest? Jest. Kim on jest? Ej, uważaj.
Ci zaraz strzelę ci w łopa tym plastikiem. To moje stary telefon.
Nie wiem, widać coś, widać.
Telefon.
O nie. Chodź na strych, uciekamy. Dawid, na strych, na strych. Szybko! O kurczę. Kacper, szybko, inspektorze. O nie, nie. Czy on robi to, co mi się wydaje? Przez chwilę coś dziwnego ten potwór robił. Kim jesteś?
Kotek, gdzie jesteś?
Ej, chodź. Chodź tu. Może to jest tak jak z Granny. Może jak on nas nie będzie widział, to pójdzie z nim. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie on jest? Się patrzy, gdzie on idzie. Gdzie idzie? Tam. Poszedł. Dobra, zeszliśmy ogólnie z drabiny. Nie ma tego typa, ale... O nie. Nie!
O nie, klaun!
Pamiętacie mnie?
Tak!
Masz.
Nie!
Nie!
Uciekam! Kacper, chodź!
XZ.
Szybko. No nie, no czy klaun powrócił ze swoim cyrkiem?
Mam swój telefon.
Ostatnio tu tańczył krzyk.
Trzymaj się telefon.
On chyba wyszedł z domu całego.
Masz telefon, stary.
Ej, no nie gadajcie, że klaun powrócił z tym cyrkiem.
Chcecie wiedzieć, gdzie?
To był duch. On nie był prawdziwy.
Jest telefon.
Ty niby jesteś prawdziwy? Ty jesteś tylko złudzeniem.
Może nie, może tak? Kto wie?
Idź stąd.
Albo ci wyświetlę oczym światłem tym telefonem.
Idź.
Teraz ci wyświetlę.
Ej!
Bez agresywności, panie.
On się chyba boi tego miecza. Klaunie, nie chcemy już w tym twoim cyrku być.
Klaunie.
Idź, idź.
Ale właśnie w nim jest.
Ale zaraz wyjdziemy.
A gdzie jest krzyk?
Idź!
Przecież on tu był jeszcze.
Idź! I to już!
Ej, ja wam coś powiem. Ten miecz dostałem od jakiegoś zakaptuszonego gościa. Normalnie szedł na ulicę i powiedział mi, że da mi miecz za darmo. I teraz się zastanawiam, czy to nie był krzyk na przykład. Bo tak trochę wygląda. Ej, ej, ej! Nie, nie, klaunie. Nie.
Ja w sumie to się mam przecież.
Dobra, chyba musimy stąd wyjść.
Ale uważaj, bo może być tu robię.
Nie.
Nie!
Co jest? Po raz drugi Kasper został opętany chyba.
Nie, Kasper go pokonuje!
Kurde, ty.
Dawaj mieczem do niego.
Idź, idź.
Ej, on się serio chyba tego boi.
No tak. Proszę.
Dobra, dobra, chodźcie tu, chodźcie tu.
Moska!
Nie.
Nie, uciekaj, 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 uciekaj!
Zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Nikt w ogóle nie mamy.
Co on robi?
Dosłownie to samo działo się jakiś czas temu. Nie pamiętasz? Przecież klaun wchodził tutaj przez tą szybę chyba. Obok, przez drzwi, nie.
Nie, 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 nie.
Stop, stop, stop. Podaj mi 5 powodów, czego mam cię nie zabić.
Zajlanie.
Klaunie.
Bo ja to zrobię.
O, tak, tak, na pewno. No proszę bardzo, rób to.
Klaunie. Wynieś się stąd. To nie twoje miejsce.
Lata! Lata.
Nie chcę być w twoim
Co mam
Ej,
cyrku.
rozpalić?
słyszałem, że szef klaunów cię woła.
Dość już widziałem. Widziałem, jak krzyki tu tańczyły.
O,
O nie, nie.
Nie woła cię, woła cię, serio!
Wkurzyłeś go chyba.
Tam jest w bunkrach.
Nie.
Ale serio, podobno jakieś spotkanie klaunów ma być. Co pensje rozdają tam.
Myślisz, że ja ci uwierzę?
Tak, uwierzysz. Masz uwierzyć.
Nie uwierzę.
Kim on jest? On ma zwykłe oczy.
Kurde!
Czy on ma fioletowe oczy? Albo granatowe?
Nie, po prostu. Stop, stop. Albo cię mieczem ukujemy.
Szybko, szybko tędy ucieknij.
Co nie potrzebuję tej żadnego
Bierzcie, bierz, bierz grabie, bierz grabie.
Nie.
Jesteście w ślepym zaułku.
Ej, co jest? Co mu się dzieje?
Chodź, szybko, szybko, szybko.
Ej, czekaj, czekaj. On chyba padł? Co jest?
Jego oczy są dziwne.
Ej, czy on ma jakieś...
Ej, on nie ma oczu.
Jest po prostu...
Ma.
Robi się! Oczy są.
Ej, on chyba się...
Chyba zemdlał.
Ale oddycha.
Ej, co robimy?
Ej, ej.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Co on robi?
Ej, co mu się stało?
Co on robi swoją głową?
Ej, może tym mieczem da się go pokonać?
Nie, dobra, uciekaj, nie.
Nie, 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 nie.
Gdzie?
Jestem w drugiej fazie! Już mi twój miecz nic nie zrobi!
Dał nie. Pokonamy cię tym mieczem.
Się wkurzył. Nie! Zostaw miecz! Tylko mi nie złam miecz, jak to zrobisz.
Twoje oczy.
I co mu się stało? Jego oczy się zrobiły czarne. Jego oczy są czarne.
Chodź, szybko, szybko, szybko.
Ja też jestem klaunem.
Idziemy, chodź, idź. Dobra, dobra, dobra. Ej, co robimy? Po raz kolejny straciliśmy Kaspra. Chyba 2 odcinki temu, albo 3. Przecież też on go opętał.
Ej, ja odkładam tu gdzieś miecz, żeby on go nie znalazł. A jak go nam złamie, to będzie fatalnie, więc lepiej go
Myślisz? Ale zobacz, on się przewrócił. Ten miecz mu może coś zrobić chyba.
Chodź, chodź.
Spróbujemy go pokonać. Musimy go spróbować pokonać. Jestem. Weź zobacz.
Pusto chyba.
Gdzie ty jesteś?
Kacper?
Gdzie on jest?
Pingu?
Kacper jest zainfekowany!
Nie. Nie, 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 nie. O nie. Tu leży ta maska.
Ej, tu jest ten telefon Kacpra.
Nie, zostaw.
Idź ty tym mogę.
Ale pomóż mi tym mieczem!
Nie. Chyba jestem w ślepym zaułku. No nie, Kacper, co ci się stało? Co się dzieje?
Tylko uważaj, nie zniszcz, bo wtedy przegramy wojnę.
Ej, bo nie wiemy, co teraz zrobić. Pokonaliśmy klauna i Kacper był zainfekowany i nie wiemy, jak go uratować.
Jakby... Chyba leży już od pół godziny tamten klaun. W ogóle...
Czary mary, pokus pokus, żyj już, Kacperze.
To działa?
Nie.
Nie, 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 bo on się wkurzy, serio. Wkurzy się. Jeśli jeszcze żyje ten klaun, to on się tak wkurzy, jak mu zniszczymy maskę.
Co mu się dzieje?
O kurde. Nie. Zostaw tą maskę, bo naprawdę...
Dajcie, dajcie, ja ją schowam.
Nie, czy Kacper znowu jest opętany? Ej, to nie, Kacper znów jest opętany, uciekajmy stąd. Pokonaliśmy klauna, ale Kacper teraz stał się jego... No nie, chyba straciliśmy Kacpra na dobre.
Czary mary, pokus pokus, odczaruj Kacperka.
Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. To mu przypomnij, kim naprawdę jest.
Czary mary, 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 Kacper żyje już. Mój telefon!
Jest wszystko działa, naprawione jest.
Chyba klaun już nie żyje.
Jest! Wreszcie klauna pokonaliśmy wszyscy. Dobra, widzowie, wchodzimy jeszcze tu pod Ej, tu klaun jest! Myślałem, że go pokonaliśmy. A on się rusza. On mówi nie.
Jeszcze powrócę.
Nie, zakończmy tu. To się już robi głębsze i głębsze.